Siemano, widzano, witam was w dzisiejszym odcinku, a w dzisiejszym odcinku, widzowie, budujemy gaming room, jak widzieliście po tytule. A jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym wam pokazać takie piękne bransoletki, które mamy reklamę. Jeśli nie obejrzeliście, to musicie obejrzeć. I ja mam tu też niebieską na mikrofonie. Musicie na to zwrócić uwagę. Jeśli zwróciliście już dawno na to uwagę, to piszcie w komentarzach. Mamy tutaj też inne piękne kolory. Mamy na, z napisem Ignacy Team to mamy y, zieloną i fioletową. Y, a bez napisu, oj sorry, bez napisu mamy żółtą i różową. Niebieski to nie wiem, miałem jeszcze. Jedną niebieską mam tu, a drugą niebieską gdzieś mi się zgubiła, więc dobra. Y, jak będę miał niebieską, to też rozdam. Nie wiem, czemu nie mam skina, ale to nieważne, widzowie. Yy, więc dobra, idziemy, zobaczymy, co tutaj się w ogóle, widzowie, mamy tu przygotowany biały pokoik kompletnie. No i tu mamy naszego shulker boxa. Pierwsze, co chciałbym ogólnie zrobić, to zobaczyć dwa green screeny, który ładniej by wyglądał, bo chciałbym zrobić chyba mm, tu to ten green screen, widzowie. Nie, ten green screen wygrywa. Od razu wygrywa. To później go zrobię. Później jakby yy, stawię green screen. Oj, zniszczyłam. O, jestem w ogóle głodny. Musimy sobie zjeść, widzowie, z McDonalda normalnie, więc dobra. Yy, więc dobra. Od czego byśmy zaczęli? Myślę, że od stawienia biurka. To będzie najlepszy pomysł. Źle. Kompletnie źle. Tak. No i od razu lepiej. Dobra, to będzie moje biurko. Yy, zaraz stawiamy teraz kompa. To nie jest taki komp, komp, tylko komp taki, wiadomo. Yy, no wiecie, taki komputer, nie ten. Takie pudełko. O, o to chodzi. Yy, no i co, stawiamy fotelik. Szybko to się buduje w ogóle, ale jeszcze pewnie coś tu dodajemy. Jemy. Yy, dywan zaraz też coś zrobię. Fotel, widzowie, fotel, fotel. Żeby go dobrze postawić. Zaraz też to myszka. Ej, nie mam tego klawiatury. Dobra, to zaraz. Kwa i tego tora. Dobra, to widzowie, poczekajcie chwilę. I zaraz się z powrotem widzimy. Dobra. Okazało się, widzowie, że dywan miałem... Nie, tutaj jest. A nie, widzowie, bo ja tutaj go położyłem, no tak zapomniałem. Miałem powiedzieć. Okazało się, że widzowie Co ja chciałam powiedzieć, że się okazało? Że trzeba wybrać. Chyba. Dobra, nieważne. Czy szary dywan, czy ten dywan. Tylko że i tak trzeba to mieć. Ej, to wygląda. Ale to wygląda. Chyba. Nie wiem, czy to będzie potrzebne. Nie aż taką dużą. Myślę, że na jednej kratce to się spoko zmieści. Zobaczymy, czekajcie. I zaraz zajmiemy się fotelem. Gdzie ten obraz? Ej, obraz mi wyparował. Ej, wrócił mi, dobra. To przez tą głowę? On jest zbugowany. Może przez ten dywan. Nie, i dalej go nie ma. No i teraz dopiero mi wraca. No! Git, dobra, na jedno. Myślałem, że... What? Jak to... W... Kurde, źle. Muszę to ponaprawiać, no naprawdę. Czyli się nie... Co? Nie da się. Kurde. No. Kurde, jak ja nie znoszę tego mojego kilofa. On szybko niszczy, ale to nie jest czasami fajne. Muszę ciągle zalepiać tym. Dobra, czyli musimy zmienić jakoś plany. Dobra, to zaraz się tym zajmiemy, tym obrazem. Trzeba co innego wymyślić. Dobra. Na szczęście mam tu czarne. Niestety będzie to jakoś tak niefajnie, bo nie chce mi się tutaj to w ogóle... Czemu to tak dużo niszczy? Za ten. Nie, to to w ogóle nieładnie wygląda. To trzeba by było, jak już to takie czarne. A! Ciągle zużywam te białe... Te.
Jak już to by było trzeba zrobić takie czarne. Kurde no. Dobra, zajmijmy się najpierw y, tym, później to do-, skończymy. No i zawsze są jakieś problemy, widzowie. A, nie zdążę robić. O, o, dobra, jest. Źle. Obraz jest źle. Nie, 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 proszę, nie. Tylko nie to. Weź. Obraz jest krzywo, w ogóle stolik jest nierówny. Kurde, no zaraz to muszę wepchnąć. Już mi nigdy się nie trafi. Albo tu się go tak... Dobra. Musimy ustalić tutaj nie. Dobra, niech będzie tak. To zalepię. I ten wagonik zniszczę. Postawię tak. Tutaj to jest nierówne. I teraz będzie ładnie równo. O, ile tego... Ja cię kręcę. Ile tu jest dziur. Tym czarnym, bo to niepotrzebne. Nie tu. O, ja cię kręcę, ile tu jest dziur. Trzeba to wszystko pozalepiać i pozamieniać. Ja cię... A nie znasz tylko kilofa. Dobra. Tu chyba trzeba dać jedno. Konik przez... Jak to zrobić równo? Nie da... Ten pokój nie jest równy! A, jakby ten obraz przesunąć, żeby on był cia. Teraz już nigdy nie trafię na tamten. Przecież się stawia tu. Tu ma być tak. Nie. O, wła- o tak, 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 tak. Właśnie coś w tym stylu chcę. Tylko jakiś ładny dajcie. Wiem. Kurde. Tutaj to zniszczmy. Ale nie do, do końca. Ja cię, ten kilof jest wkurzający. Zaraz sobie chyba wezmę jakiś netherite'owy. Jakiś mam w domu chyba. I tu by zrobić tak. Zobaczymy, czy teraz będzie się postawić dywan. Tak! Nie! Dobra, to będzie taki komputer z kilkoma tymi.
Dobra, jeszcze raz, widzowie, czekajcie, muszę się skupić. Tu damy ciak. I te tory przesuniemy tu. Szybko niszczy wagonik. I to będzie tak. Będzie tak, tak. I tu będzie ten drugi komputerek. Yy, jakby to zrobić? Mam w ogóle jeszcze jeden pomysł. Nie, w sumie nie, dobra. Albo dobra, dobra, dobra. Dobra, to widzowie, poczekajcie chwilę. Widzowie, zrobiłem to. Tak, widzowie, zrobiłem to. Na szczęście, patrzcie to. To jest zrobione w końcu. Widzicie? Mamy tu niby, że gramy, ale jeszcze myślę nad zmienieniem to na obraz. Zresztą ten obraz już jest gdzieś a, zbugowany. Dobra, ja to później zmienię na obraz. Trzeba zająć się czym innym, czyli green screenem. A, i jeszcze fotelem trzeba dobrze się zająć. Jest dobrze ustawiony. Drzwi serio nie są tu potrzebne. Wygląda to nawet dobrze bez drzwi. Dobra. Teraz zajmijmy się tymi płytkami. Będą tak. Tutaj zrobimy to trochę dłuższe, niech będzie. O tak. Tam położymy komputer, żeby był. I teraz zajmijmy się green screenem. Nie wiem, czy to tak blisko się robi. Dalej chyba mi się wydaje. Mi się wydaje, żeby zrobić to jako green screen. Po prostu. O, no i właśnie o to chodzi. Że tego już teraz nie przesuniemy. I nie przejedziemy.
Weź to trochę przez... O! Jest git. Żeby teraz jeszcze nie zrobić tak. Po prostu, jako green screen. Chyba jedno wystarczy. Tak mi się przynajmniej zdaje. Dobra, niech będzie. Niech powiedzmy, że tak będzie. Ten green screen. Dobra. Trochę to zajmuje, ale dobra, trudno. Yy, myszkę trzeba położyć na pewno. Było to trochę źle. Ja ci widzicie to, widzowie? Ten kilof jest fajny. Ale bardzo trudno nim się... O, a tą myszkę prawie nie da się położyć. Że... Tak. W końcu, dobra. Ej, ładnie to nawet już zaczyna. Ładnie to wygląda w ogóle. Tu bym dokończył po prostu jakiś design. Zrobiłbym. Nie wiem, czy to jest z tym green screenem. W sumie nie musi być green screen, to prawda. Jeszcze, nie, wiecie widzowie, ja chyba jak zrobię ten design, fajnie będzie wyglądać. Ej, no, fajnie. Więc... Dobra. Widzicie? Oj, źle to postawiłam. Czemu ja dopiero teraz to zauważyłam? Ej, tak można było robić. Jest! Ej, ładnie to bardzo wygląda. I jeszcze tu. No, nawet, nawet nie wiem, czy by to nie zmienić kompletnie. Bo jakby zmienić kompletnie, to by było trochę jak w tym. O tak. Po prostu tak. Trochę nienudne. Chyba że jeszcze tak by zrobić. Na tym. Nie, to strasznie zajmuje. Nie, nie. Mi się ten pomysł nie podoba. Znaczy, to mogło ładnie wyglądać, ale ja bym cofnął green screena. Wolę cofnąć green screena.
I tyle. Ale szybko się frytkami kopie. <laughs> Serio, widzicie to? A może mi się tak wydaje? Dobra, nieważne. Yy, dałbym go trochę tu może. Albo w ogóle przy ścianie najlepiej. Nie, dobra, tu. Albo, nie, dobra, nie, ja widzowie nie daję. Nie, wiem, że... Nie, nie, widzowie, nie, nie będę miał green screena. Tak jak w prawdziwym życiu, widzowie. Nie mam green screena, nie mam. Eee, dobra. Takie coś. Ładnie. Mi tam się, widzowie, podoba. Tylko nie wiem, co zrobić z tym. A, no tak. Teraz już wiem. No, ale te bloki mnie tak denerwują. No i ładnie. Pokój mój jest ładnie skończony. Powiedziałbym, że nawet mi się podoba mój gaming room. Widzowie. Czekajcie, a może jeszcze bym coś dodał? Ej, takie uk... Ej. Patrzcie. Patrzcie, patrzcie. Kurde, źle to kładę. Nie, źle to w ogóle kładę. Nie mam siekiery, to jest najgorsze. Może frytkami będzie szybko. Nie mogę tu wejść. To trzeba zrobić tak. I chyba... No właśnie. Ile się to kopie? Dobra. Teraz zrobić... A tak by ładnie to... No nawet, nawet. Czekaj. Nie, dopiero teraz. Lepiej jakby to było w środku po prostu. No, ile się to kopie, widzowie, nie znasz. O, leżę, dobra. Dajcie mi to, ludzie. Ja chcę pozałatywać tu wszędzie dziury. Te niefajne. Dobra, ostatni mi został.
Drzwi postawiłem. Co tu jest? Ja to zabudowywuję. Hmm. Po prostu jednym słowem nie pytam, co tam się dzieje. Dobra. Właśnie tak. Tylko może lepiej by było od góry, a nie od dołu. Strasznie długo się to niszczy, widzowie. Nie mam sikierki. Nie, to i tak mnie. A tu? Wkopać w jeden blok. W ogóle ja nie wiem, co ja robię. Chciałam spróbować zrobić jakąś tajną bazę, ale tu się nie da. Nie da się, widzowie. Chyba że na dole by zrobić ja, ale co by było jeszcze? I to by wyglądało tak fajnie. Teraz nic nie trzymam. Ej, dobra, mam pomysł. Tak zrobić. Wiem, ja tu robię jakiś, widzowie, design, ale chyba to się nie da. Z takiego czegoś fajnego. A może by zrobić po prostu taką nogę. I git.
Czy ja mogę tym się... Nie, dobra, ja z tym wychodzę. Ja nie, ja widzowie nie. Ja mam dość. Czekajcie. Więc widzowie, ja się z wami żegnam. Jeśli chcecie więcej filmiczków z filmików z Ignacowa, bo na pewno dużo będzie filmików. Yy, widzicie, widzowie, ładnie tutaj zrobiłem mój, moje stanowisko. Yy, trzeba będzie jeszcze ogarnąć do niego drzwi i położyć dywan. Mogę to zrobić teraz. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Oj, coś zrobiłem. Nie wiem, co ja zrobiłem, widzowie, ale się przyciemniło. Dobra, nie wiem. Coś zrobiłem, widzowie. Ewidentnie nie wiem co. Dobra, nie, to tylko tu kładę dywan. Coś znowu zepsuję. Po prostu tak będzie ładnie wyglądać. Ładniej. Ej, to też jest fajne. Dobra. I widzowie, ja to tak zostawiam. Widzowie, ja się z wami żegnam. Klikajcie łapeczki w górę, klikajcie łapki w górę, subiksy. Ja sobie zjem frytaksy. I elo!